Rozmawiamy z laureatem nagrody Banku kropka P L, nagrody Szklanych Domów. I w związku z tym pytanie do pana jako eksperta rynku mieszkaniowego od dziesiątek lat. Czy Polacy młodzi chcą mieszkania czynszowego, czy mieszkania na własność?
To jest dobre rozróżnienie dotyczące wieku, kryterium jako wiek, tak? Czego chcą młodzi, a czego są starsi i czego chcą młodzi w, aktywni, żyjący w dużych miastach, a czego są starsi żyjący w miastach małych. Mamy dwie różne ankiety i dwa różne wyniki. Myśmy z panią doktor Rudzką robili takie badanie dwa trzy lata temu właśnie na takich młodych, aktywnych ludziach, którzy albo byli studentami, albo już byli po studiach i dziewięćdziesiąt siedem procent z nich twierdziło, że chce własności mieszkania. Oczywiście uwarunkowanej, tak? Narzekali, że a to kredyty za drogie, a to za długo trzeba będzie spłacać, trzydzieści lat, ale generalnie niezależnie od tych uwarunkowań chcieli być właścicielami mieszkania. Niedawno ministerstwo odpowiedzialne za budownictwo zrobiło podobną ankietę. Trochę ona się tam różniła pytaniami, ale przede wszystkim była skierowana do innych osób i robiła ją inna firma i wypowiadało się mniej więcej połowa, około tam sześciuset osób, myśmy mieli prawie tysiąc dwieście. I tam wyszło trochę inaczej, tak? Ale tam pytano również ludzi z przekroju wieku pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus, którzy mają już ustabilizowaną sytuację mieszkaniową, niezależnie od tego, jaka ona jest, czy to są mieszkania komunalne, T B S-owskie, czyli mają ustabilizowaną i patrzą na to trochę inaczej. I mówią, budujcie więcej mieszkań komunalnych, wspierajcie, ale budownictwo społeczne, ogólnie rzecz biorąc. I mnie się wydaje, że to jest bardzo ważne rozróżnienie i trzeba o tym pamiętać, tak? Że regionalnie ono jest, to nasze zapotrzebowanie jest zróżnicowane, ale dajmy szansę tym młodym ludziom, tym, którzy są dynamiczni, którzy chcą wziąć kredyt i go spłacać, a często nie mieli tej zdolności kredytowej, a dzięki temu kredytowi dwa procent ją uzyskali, dajmy im szansę, żeby sobie to pierwsze mieszkanie kupili. To jest nie tylko ważne dla nich, to jest ważne też dla nas, jako dla społeczeństwa, że własność, czyli mieszkanie, czyli pewien zasób pozostaje w polskich rękach. I jakby też mniej istotne jest to, że ten zasób również niektórzy mają po kilka mieszkań, ale to są ciągle jakby jest nasz zasób, polski zasób. Ja nie jestem tutaj nacjonalistą, ale uważam, że jeśli chodzi o właśnie taką kapitalizację zasobów w stosunku do osiągniętego poziomu P K B, to jesteśmy na dość szarym końcu w Europie i warto, żebyśmy nasze zasoby krajowe zwiększali, również zasoby mieszkaniowe. Nie jestem przeciwny temu, żeby fundusze zagraniczne wchodziły i inwestowały w mieszkania na wynajem i nie sądzę, że należy stawiać tu jakieś bariery. Rynek sam powinien rozstrzygnąć. Natomiast żeby mógł rozstrzygnąć, to trzeba wesprzeć młodych ludzi w zdobyciu pierwszego mieszkania. I dlatego dziwię się trochę, że ministerstwo no, nie przyłożyło należytej wagi, żeby skonstruować ten kredyt, chociażby on już prawie gotowy, I wydaje się, że jest to, znaczy z mojego punktu widzenia jest to błąd, mi się nie wydaje, ja uważam, że jest to błąd i uważam, że powinno się jednak wrócić do tego tematu i ten kredyt wdrożyć. Nieważne, jak on się będzie nazywał. Ważne, żeby on był stabilny i długoterminowy.
Powiedział pan o funduszach inwestycyjnych zagranicznych, które inwestują w mieszkania na wynajem, ale przecież to nie musi tak być. To mogą być fundusze krajowe, które będą inwestowały w mieszkania na wynajem.
Oczywiście, że mogą. Nawet powinny. Natomiast mamy fundusze krajowe, kojarzą nam się z funduszami państwowymi, czy też finansowanymi na przykład przez Bank Gospodarstwa Krajowego wcześniej, potem przez Polski Fundusz Rozwoju. I one niestety nie bardzo zmienią tą sytuację, ponieważ procedury związane z wydatkowaniem środków publicznych są takie, że one zawsze będą przegrywały z deweloperami i będą przegrywały z funduszami zagranicznymi, gdzie procedury są dużo bardziej proste, bo to są środki prywatne.
No ale mogłyby być fundusze inwestycyjne prywatne, które inwestują w mieszkania, prawda?
Mogły być i, takim, i dla takich powinno być miejsce na naszym rynku. Ono jest, tylko pytanie, kto się zorganizuje. Wie pan, jeśli się słyszy, że fundusz REIT, tak, bo dość można, od kilku ładnych lat się o tym mówi.
Albo F I N.
No tak, i one mają finansować mieszkania o niskich czynszach, to pytam się, po co inwestorzy mają wchodzić w taki fundusz? Tak. To znaczy nie uzyskają nigdy żadnego rozsądnego zwrotu z inwestycji. No, a inwestuje się po to, żeby ten zwrot uzyskać, tak? I on powinien być wyższy niż to, co oferują banki. W związku z tym, no bo jest jeszcze pewne ryzyko każdej inwestycji, więc także i takiej. Więc jeżeli nie ma takiego zwrotu z inwestycji, a niskoczynszowe budownictwo tego nie zapewni, no to nie mówmy o rejtach. Rejty inwestują w to, na czym się da zarobić na całym świecie. I jeszcze tam mają pewne dodatkowe ulgi podatkowe.
Mieszkanie dobrem społecznym czy dobrem inwestycyjnym?
Strasznie nie lubię takiego pytania, bo, bo
No, ale, ale są, ale są potrzebne mieszkania dla ludzi, których nie stać na kredyty.
oczywiście, oczywiście, że są potrzebne. Tylko mówię, nie lubię takiego pytania, bo nie wolno tych rzeczy przeciwstawiać. One występują równolegle. Tak? Zawsze, ja to mówiłem wielokrotnie, no, na początku tego wieku, na paru kongresach, także zagranicznych, zawsze będą występowały potrzeby ludzi, którzy zarabiają zbyt mało, czy mają zbyt niskie dochody z różnych źródeł, ażeby móc sobie kupić mieszkanie. I tych państwo musi wspierać. Dlatego mówię, jest miejsce na wszystko. Na mieszkanie komunalne, na mieszkanie socjalne, na T B S-y. Nie wiem tylko po co żeśmy je teraz przerobili na S I M-y, zamiast trzymać się jednej nazwy. Nie, problem polega na przykład na tym, że my mamy coś, co dobrze funkcjonuje i co wystarczyłoby na przykład troszeczkę dosypać pieniędzy, żeby to się rozwinęło, dało pewną wartość dodaną. To my mówimy, nie, nie, to poprzedni rząd wymyślił, to by była jego chwała, to my zrobimy to od nowa. No i jak budujemy od nowa, to zapominamy, że to zawsze jest strata czasu. A rynek tej straty nie akceptuje. Nie?
Czy zdaniem pana, tak wynikałoby z pana wypowiedzi, powinno się po prostu usiąść, może przy okrągłym stole jakimś, no i ustalić politykę mieszkaniową na najbliższych dwadzieścia trzydzieści lat, ale tak, żeby ona się już nie zmieniała?
No wie pan, to jest idealne rozwiązanie i bardzo byśmy tego chcieli. Tu w gronie ekspertów mówimy, to zresztą miało też wyraz na tej sali w trakcie debaty. Tak? No nikt tych ekspertów nie słucha. My powtarzamy pewne rzeczy od wielu lat. Oczywiście pojawiają się też nowe kwestie, jak przykład zróżnicowania regionalnego. Dzisiaj to nam bardzo pięknie wyszło na tym kongresie, ale w gruncie rzeczy no, słowo polityka ciąży nad tym, tak? My nie mówimy o mieszkalnictwie, mówimy o polityce mieszkaniowej. No i w związku z tym politycy rozgrywają to tak, jak potrafią, jak wiedzą, jak łączą to z innymi celami, które chcą osiągnąć. Nie wiem, nie jestem politykiem i nie do końca to rozumiem. Jestem pragmatykiem, wiem, jak można byłoby to zrobić. Zresztą nie tylko ja. Tak? Jest parę osób, które się tu dzisiaj nawet na sali deklarowały, czy brały udział w dyskusjach. Jest świetny raport dwóch ekspertów Związku Pracodawców Polskich. No, to wszystko można wykorzystać, tylko jest pytanie, z kim usiąść przy tym okrągłym stole i kto powie, ok, to taką robimy politykę, uchwalamy ją i następny rząd, jakikolwiek by on nie był, nie będzie jej zmieniał, bo to jest ważne dla społeczeństwa, dla narodu, dla naszego rozwoju, naszego państwa. No jeżeli nie ma takiego podejścia, to będziemy mogli te kongresy powtarzać i będziemy powtarzali te uwagi, które zgłaszaliśmy dzisiaj.